To co, zjeżdżamy? Nie. No siemanko, dzisiaj dla odmiany M T B to grzech nie spróbować tego na Fuercie. No to zaraz się widzimy na trasie. Troszkę wieje. Jesteśmy w Corralejo. Polecimy po takiej fajnej trasie nad wybrzeżem. Troszkę później powjeżdżamy na wulkany. No to ja rozkręcam maszynę i widzimy się. No siemanko, to zaczynamy naszą przygodę M T B na Fuerteventurze, zwanej przeze mnie Fuertą. No lecimy, będę leciał przez taką szutrową drogę. Później wjedziemy na jakiś wulkan. A z tyłu widać tam Lanzarote. Po prawej stronie jest Corralejo i też tam po prawej stronie jest port. No dobra, no to po prostu lecę. Będę nagrywał w trasie. Do zobaczenia. Troszkę wieje, <laughs> tak jak zawsze. I tak pięć kilometrów takiego szutru, później kawałek asfaltu, później fajny wulkan i dalej można wjechać na taki szutr. Lecę dalej.
Pierwszy przystanek Popcorn Beach. Popcorn, dlatego, bo kamienie wyglądają jak popcorn. Niektórzy sobie tutaj mieszkają skromnie, ale w sumie co więcej do szczęścia jest potrzebne. Dach nad głową, słońce. Ciekawe. Drugi przystanek Mahani, Majanicho Beach, o ile tak się to nazywa. Oldschoolowa miejscowość, naprawdę. Teraz kawałek asfaltem do wulkanu. Oczywiście wulkany wygasły. Zaraz będę przy wulkanie, wjadę na wulkan. Później do El Cotillo i z powrotem też taką szutrówką całym nadbrzeżem. A z tyłu widać wulkan. Nie wiem ile jest stopni, ale ciepło. Grubo ponad dwadzieścia, a jest ósmego marca. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Ale patelnia. Nie wiem, czy to oznacza, że nie można rowerem, czy motorem. Zaraz to wytłumaczę.
Kurde, chyba nie można rowerem wjeżdżać. Tak mi się wydaje. Nikt tutaj rowerem nie jedzie. Dobra, jadę, kurde, najwyżej mnie ktoś zawróci. Mam nadzieję, że nie dostanę jakiegoś mandatu. Ale to chyba był znak motoru, no nie wiem, kurczę, nie tłumaczyłem tego hiszpańskiego. Dobra, nie ma co się bać. Ładnie to wygląda. Chyba nie wybuchnie. Dobra, tyle podjechałem, ale ciężko. Kurde, no, najmniejsze mam, te, czy najwyższe mam przerzutki. Ciężko. Kawałek poprowadzę. No, trzeba być szczerym ze sobą. Nie będę ściemniał, że podjechałem całość. Ciężko, kurde, no. Ale kolorki, dla tych kolorków warto tu wjechać. Wjechać i trochę wejść, no. O, zachciało mi się M T B. Jak teraz wjechać? No jak? Kurde, źle, źle poszedłem, złą stroną. No, masakra. Ciężko się idzie. Wysoko. Nie wiem, kurde, chyba tam była ścieżka z tamtej strony. No ale tu też jest jakaś ścieżka. Nie wiem, czy to już dużo brakuje, czy nie. No to jakoś wlazłem, bo nie wjechałem. Poszedłem od złej strony. A tak wygląda krater wulkanu. Wow. To co, wjeżdżamy? Nie. Ale tutaj wieje, ja pierdzielę.
No to powinno się iść tą ścieżką, a nie tak jak ja szedłem. Ale trudno. Zszedłem z tej góry jakoś z rowerem, nie wiem jak. Nie ma. Małe zadrapanie. Dobra.